Szybkie wpłaty i wypłaty do arbitrażu, handel w parze do złotówki, gra na dźwigni, bezpieczeństwo, Coxy kropka i o. Wszystkie rynki w jednym miejscu.
Cześć, witam Was w kolejnym odcinku serii Kryptokalendarz na kanale Krypto Raport. W tej serii łączymy analizę techniczną z analizą fundamentalną, czyli wydarzeniami, które mogą mieć wpływ na cenę omawianej kryptowaluty. Ja nazywam się Fastline, zapraszam Was do obejrzenia dzisiejszego odcinka. Jeśli podoba Wam się to, co robimy, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. Jeśli macie jakieś propozycje na kolejny odcinek, jakie waluty byście chcieli zobaczyć przeanalizowane, to piszcie w komentarzach. Zaczynamy dziś omówienie sytuacji na rynku. Zaczniemy od oceny Bitcoina. Bitcoin odbił się od bardzo ważnego poziomu w okolicach trzynaście tysięcy siedemset do czternastu tysięcy, na, patrząc na giełdę Binance. Na giełdzie, to jest w parze do Tethera U S D T. W parze do dolara bardziej precyzyjnie był ten top, bo gdy sobie, tak, gdy sobie zmierzymy korektę, jaką wykonał Bitcoin od, od szczytu, od poprzedniego, od A T H dwudziestu tysięcy do najniższego punktu, to jest to idealnie zero przecinek sześćset osiemnaście, zero przecinek sześćset osiemnaście mierzenia FIBO. I jest to też w okolicy, patrząc na interwał miesięczny, też jest bardzo ważny poziom horyzontalny. Tak, więc odbiła się tutaj ładnie nam cena. Wracamy na Binance. Co się dzieje dalej? Cena się odbiła na dosyć dobrym wolumenie. Ten ruch, ten ruch w górę, czyli już tuż przed, przed rozpoczęciem korekty, większość świec już była na takim średnim poziomie, jeśli chodzi o wolumen. Natomiast już ten spadkowy, te świece spadkowe widać już są wyraźnie wyższe. Teraz cena spadła poniżej ważnego poziomu, jakim było jedenaście tysięcy pięćset, ale utworzył nam się klin zniżkujący, który jest formacją odwracającą trend. Ta cena się odbiła w górę i teraz testuje od dołu tą linię trendu. To jest częste zjawisko, że jeżeli zostaje przebite coś, czyli wsparcie czy opór zostaje testowane od drugiej strony.
Więc jeżeli cena się utrzyma dłużej powyżej jedenastu tysięcy pięciuset, to jest to bardzo bullish dla Bitcoina, można liczyć na dalsze wzrosty dosyć szybko. Natomiast jeżeli mm, dla mnie większym prawdopodobieństwem jest, że ta cena przetestuje jeszcze niższe, niższe wsparcia i wtedy te pieniądze równomiernie bardziej się rozleją na rynek altcoinów. W tej chwili już się trochę te, te pieniądze przesuwają, ale to tak jakby wybrane projekty, więc trzeba, trzeba mądrze, mądrze wybierać póki co. Przechodzimy do altcoinów. Pierwszy z, z projektów, który chciałem omówić, to jest Tron. Jeśli chodzi o wpływy na kurs, to największą robotę tutaj robi marketing C E O tej kryptowaluty, czyli Justina Sana. Choć ten wpływ jest już coraz mniejszy, bo kilka razy on się ośmieszył, zapowiadając na przykład jakieś ważne wydarzenie, a okazało się, że jest to śniadanie z Warrenem Buffettem. No, wszyscy myśleli, że to jest jakaś implementacja nowa i tak dalej, coś, co, co pozwoli rozwinąć się bardziej projektowi, natomiast się okazało, że to jest śniadanie z Warrenem Buffettem. Myślę, że tego typu zagrania mogą nawet zniechęcać nowych inwestorów. Czy, czy jest to celowe działanie? Nie wiem. Możliwe, że tak. C E O można na przykład w, tej, w ten sposób manipulować wyceną rynkową. Patrząc na wykres, cena nam spadła pod ważne, pod ważne wsparcie, ale też może na większym interwale będzie lepiej widać. Im wyższy interwał, tym te poziomy horyzontalne są jakby bardziej respektowane przez cenę. Czyli mamy tutaj takie cienie, widać świec. Kilkukrotnie się cena w tym momencie, w, w tym przedziale odbijała, więc jest teraz szansa również, że się nam odbije. Natomiast żeby myśleć o jakichś wzrostach większych, ta cena musi powrócić na to ważne wsparcie, czyli te trzysta czterdzieści satoshi. Jeżeli ktoś lubi skalpować, jakieś krótkie pozycje otwierać, to myślę, że może to być jako target, jako realizacja zysków, jeżeli ktoś kupi gdzieś tutaj w dołku. Myślę, że teraz ogólnie jest dobry, dobry współczynnik ryzyka do potencjalnego zysku, jeżeli sobie z wąskim stop lossem ktoś sobie może otworzyć pozycję. Natomiast jeżeli ktoś, ktoś dłużej trzyma pozycję i bardziej inwestuje długoterminowo i się zastanawia nad zakupem, no to tak jak mówię, ja bym poczekał, aż ta cena wróci powyżej trzystu czterdziestu satoshi i wtedy myślę, że możemy, tak jak na przykład tutaj było, cena szła, wróciła i jak już z powrotem wróciła na stałe, to na, dłuż, na dłużej, to ta cena zanotowała naprawdę spory wzrost, nie? Więc myślę, że myślę, że warto sobie poczekać i warto obserwować. Myślę, że to jest kluczowy poziom, jeśli chodzi o opór trzysta czterdzieści satoshi. Jeśli chodzi o wsparcie właśnie w okolicach dwustu siedemdziesięciu, można tak powiedzieć. Jeżeli to nam padnie, ten poziom, no to myślę, że te dolne gdzieś granice, no jest to już bardzo duża różnica i myślę, że tutaj będą jednak byki walczyć, żeby ten poziom utrzymać.
Drugi z projektów jest Ripple X R P. Dużo wydarzeń, ostatnia współpraca z MoneyGram, czyli jednym z czołowych operatorów przekazów pieniężnych na świecie. Akcje amerykańskiej spółki od razu urosły o sto procent po ogłoszeniu tej współpracy. Na wycenę Ripple X R P się to nie przełożyło, tam kilka procent chyba podskoczył i, i, i spadł. Na portalach społecznościowych, krypto Twitterze widać dużą złość inwestorów, rozżalenie, czekali długo na ruch w górę, podobny jak był we wrześniu ubiegłego roku, bo właśnie wczoraj nawet na live'ie mówiłem, z Patrykiem rozmawialiśmy o tym, ktoś się zapytał też o X R P, co myślę, więc X R P w parze do Bitcoina jest właśnie, tak jak mówię, dużo inwestorów liczyło, że zrobi się tak jak tutaj podwójne dno było i to było właśnie we wrześniu ubiegłego roku i tutaj cena zrobiła prawie dwieście procent w górę. I teraz prawie że identycznie to wyglądało. Było pierwsze odbicie, tak jak tutaj. Cena zeszła do, znowu do wsparcia i dużo osób liczyło na odbicie, też tutaj kupowa-, kupiło dużo osób. Natomiast cena od razu bardzo szybko została, została zniesiona w dół, poniżej tego wsparcia. To jest interwał dzienny, czyli te świece dzienne się zamykają już pod wsparciem, już kilka tych świec, więc gdybym się zastanawiał nad inwestycją w parze do Bitcoina, gdybym chciał otworzyć pozycję, to tak jak w przypadku Trona, również tutaj bym czekał, aż ta cena wróci powyżej tego ważnego, ważnego poziomu, który teraz jest wsparciem. Wcześniej był mocnym, mo-, przepraszam, jest teraz oporem. Wcześniej było ważnym wsparciem i ta cena się właśnie w kluczowym momencie odbijała od tego poziomu. Natomiast każde wsparcie po przebiciu w dół staje się oporem. I tutaj również tak mamy taki przypadek. W tej chwili cztery tysiące sto to jest dosyć silny opór. Jeżeli ta cena wyskoczy z powrotem ponad to, utrzyma się kilka świec dziennych powyżej tego poziomu. Myślę, że można myśleć o otwarciu pozycji, jeżeli ktoś się zastanawia nad zakupem, ktoś lubi, wierzy w ten projekt, to myślę, że to jest dobry poziom do obserwacji. Możemy sobie również wyznaczyć taką linię trendu spadkowego. Ta cena może zrobić na przykład tak, będzie fejkowe wyjście w górę i ona się odbije w dół. Ale jeżeli przebije tą linię trendu, dojdzie nam do tego horyzontalnego oporu, powiedzmy, że zrobi jakiś pullback, czyli retest tej linii i wtedy już jest większa szansa na ruch w górę. Myślę, że tu jest wtedy najbezpieczniejsze wejście w pozycję.
Natomiast jeżeli ktoś się zastanawia, gdzie ma ten projekt i też już jest, ma dosyć, chce sobie zainwestować w, in, w jakąś inną kryptowalutę, myślę, że też warto obserwować sytuację, tą wersję spadkową, czyli jeżeli cena dotrze do powiedzmy tych czterech tysięcy stu, dwustu satoshi i zobaczymy, że na dużym wolumenie zaczyna odbijać w dół od tego poziomu, myślę, że jest to czas na, na, na wyjście z tego, z tej pozycji. Natomiast może też być tak, że jest to manipulacja i cena, tak jak na przykład tutaj, zeszła i za chwilę powróciła na większym dużo wolumenie. Dlatego myślę, że warto poczekać dwie, trzy świece dzienne, jeżeli się zamykają powyżej lub poniżej jakiegoś ważnego poziomu, to jest to już bardziej wiarygodna sytuacja. Zwłaszcza właśnie na X R P, który jest według mnie jednym z bardziej manipulowanych wykresów, czyli no, zachowań ceny. Kolejnym projektem, który chciałem mówić, jest Celer. Do trzydziestego czerwca uruchomienie mainnet, realizacja S D K Public trzy zero, dwa inne wydarzenia wdrożenia implementacji C-Road oraz Off-Chain Providers, czyli początek współpracy z dostawcami usług spoza blockchainu Celer. Interwał jednodniowy <laughs> za wiele nam informacji może nie daje. Czterogodzinowy jest taki może bardziej reprezentatywny. I też mamy taką sytuację, że cena spada pod ważne wsparcie. Odbiła się, był to retest i teraz jest lekko w górę się kieruje, ale tu jeszcze mamy dosyć niedużej odległości kolejne, kolejne wsparcia. Tak, w tej chwili można powiedzieć, że jest to w strefie wsparcia. Sobie jeszcze przybliżymy ten wykres. Hmm, Można zauważyć, że tutaj zostały robione zakupy. Ten wolumen nagle, wolumen kupujących jest znacząco wyższy niż sprzedających. W tej chwili była jakaś wyprzedaż mała i tutaj znowu pojawiają się prawdopodobnie kupujący, więc warto sobie obserwować ten poziom wsparcia około stu dwudziestu satoshi, stu dziesięciu do stu dwudziestu satoshi. Myślę, że Celer jest taką walutą, w którą, w którą będzie, będą pakowane pieniądze też w najbliższym czasie. Pod warunkiem oczywiście, że Bitcoin też nie zrobi kolejnego rajdu w górę. Jeżeli, jeżeli ta korekta będzie kontynuowana na Bitcoinie, myślę, że te pieniądze właśnie równomiernie bardziej prze-, będą przechodzić po rynku, przejdą przez, przez rynek alt, w rynek altcoinów.
I przeważnie jest tak, że jako w tej pierwszej fali wzrostów na altcoinach, jako jeden z, z pierwszych dostaje pieniądze Celer i inne projekty z tego Launchpada, czyli Celer, Matic, ale to za chwilę przejdziemy do Matica. No ale wracając do Celera jeszcze, to właśnie tutaj jest to wsparcie, możemy obserwować, czy będzie tutaj, pojawi się jeszcze większy wolumen, czy ta cena odbije na dużym wolumenie, tak jak tutaj też właśnie na dużym wolumenie została przebity ten poziom i później już ta cena zrobiła nam jakiś dosyć spory procent, tak około piętnastu do dwudziestu procent. Więc teraz mamy podobną sytuację. Jeżeli odbije z tego poziomu około stu dwudziestu satoshi, to można liczyć do, do kolejnego oporu mamy jakieś piętnaście do dwudziestu procent. Natomiast myślę, że jeżeli by się tak stało, to już będzie wyższy dołek, czyli to już jest początek trendu wzrostowego. Właściwie możemy sobie wyznaczyć nawet taki kanał wzrostowy na Celerze, widzę już powoli. Tak, więc teoretycznie wersja optymistyczna, bym powiedział, mówi, że to od, będzie odbicie od tego poziomu około stu dwudziestu satoshi i ta cena będzie budowała dalej ten kanał wzrostowy. Wersja spadkowa jest taka, że spadniemy poniżej tych stu dziesięciu do stu piętnastu satoshi i wtedy taką deską ratunku jest około jeszcze stu satoshi. Jeżeli to nie utrzyma się, no to niestety nie wiem, gdzie ta cena się zatrzyma, bo już później nie ma wsparć. Może być taki free fall tak zwany, ale według mnie większe prawdopodobieństwo jest wzrostu, zwłaszcza że jeszcze fundamentalnie mamy wydarzenia. Czwartym z projektów, który chciałem omówić, altcoinów jest Matic. Do trzydziestego czerwca jest implementacja Plasma Cross Assets Swap. Ma pozwalać na wpłatę i wypłatę assetów na bazie Ethereum przy użyciu implementacji Matic Plasma. Do trzydziestego czerwca Proof of Stake Validator. Celer i Matic to alty, które weszły na Binance poprzez Launchpad i jak do tej pory no, notują, dużo się dzieje po prostu na nich. Myślę, że dla takich osób, które krótkoterminowo pozycje po prostu handlują krótkoterminowo, Matic i Celer są, są dobrymi walutami do robienia takich transakcji. Jest teoria, że deweloperzy Trona i Binance, czyli Justin Sun i Changpeng, spekulują na tych altcoinach, które wyszły. W ten sposób na, dostały się na giełdy Binance, zostały notowane. I to jest tylko jedna z teorii, oczywiście nikt nie ma dowodów na to, ale czasem pokazują się pozytywne wpisy na Twitterze tych dwóch panów i na temat właśnie tych walut i czy w jakiejś współpracy i zaczynają one momentalnie rosną. Warto więc zwracać na nie uwagę i, i je obserwować w kluczowych, w kluczowych miejscach. Patrząc na wykres, to może przejdę na wyższy interwał, bo tu już mamy troszkę większą historię na tej walucie.
No, po wejściu na Binance spory wzrost, bardzo duży. I w tej chwili jest też korekta i tworzy nam się taki klin zniżkujący, który jest też formacją właśnie odwrócenia trendu. Jeżeli cena się utrzyma przez jeszcze dłuższy czas, bo ona spada poniżej kluczowego wsparcia, które było w okolicy stu sześćdziesięciu satoshi, spadła poniżej, ale wróciła na dosyć dobrym wolumenie. Natomiast czy się utrzyma? Myślę, że warto obserwować właśnie, czy się utrzyma w okolicy stu sześćdziesięciu, czy będzie jeszcze jeden test dolnego ograniczenia tej formacji. Jeżeli tak, to myślę, że warto się wstrzymać z zakupami. A jeżeli wyjdzie sobie górą, to też najczęściej spotykany scenariusz przy przebijaniu takiej, tego typu formacji jest taki, że cena idzie do jakiegoś oporu horyzontalnego, jest retest tej linii formacji i dopiero mamy ruch w górę i tutaj mamy najbezpieczniejsze wejście, jeżeli ten poziom zostaje przebity. I taka struktura się tworzy właśnie na odwrócenie trend, na odwrócenie trendu. Najczęściej to jest odwrócona głowa z ramionami yy, lub jakaś forma konsolidacja w formie na przykład flagi byczej. Więc myślę, że warto obserwować taki scenariusz, czy, się, czy, on, czy on się zadzieje na tej cenie. Jeżeli nie, to być może będzie jeszcze jeden test dolnego ograniczenia tej formacji w okolicy stu piętnastu do stu dwudziestu satoshi. A jeżeli nie, to mamy dopiero większy, większe wsparcie w okolicach ilu? pięćdziesięciu pięciu, sześćdziesięciu, także myślę, że wąski stop loss. Jeżeli ktoś się będzie chciał sobie wejść w taką w Matica, wąski stop loss pod wsparciem. Ja tutaj mam poziomy wyznaczone właśnie z Fibo, czyli zmierzyłem podobnie jak na Bitcoinie, no w zasadzie trochę przypomina ten wykres Bitcoina Matic, tylko że w, w dużo szybszy ten cykl. Więc zmierzyłem sobie cały ten ruch w górę i tutaj mamy korektę. Praktycznie ta korekta zeszła do jednego z ważniejszych punktów zero siedem osiem sześć mierzenia Fibo. Więc jeżeli się to utrzyma na tym poziomie, to jak mówię, szansa na szybkie wyjście w górę. Jeżeli się nie utrzyma, to pewnie będzie jeszcze jeden test dolnego ograniczenia tej formacji, być może podwójne dno. W przypadku pozytywnym, w przypadku negatywnym spadek i test niższych wsparć. Piąty z altcoinów, który chciałem mówić w tym odcinku, to jest ZCash. ZCash osiemnastego lipca ma hard fork. Hard fork się nazywa eCash Fork. Będzie to podział łańcucha i każdy posiadacz, posiadacz Zcasha otrzyma dodatkową monetę w stosunku jeden do jednego. Jeszcze do tej pory nie było informacji, czy jakieś większe giełdy będą wspierały to wydarzenie. Jeśli zaczną się pojawiać takie oświadczenia, zwłaszcza tych dużych giełd jak na Binance, może to wpłynąć pozytywnie, zazwyczaj to wpływa pozytywnie na, na, na wycenę. Patrząc na wykres do Bitcoina, Też może przejdę sobie na wyższy interwał. Też może się, może wystarczy. On był w długim downtrendzie, czyli, czyli utrzymywał się taki kanał spadkowy. W tej chwili ta cena wyszła na dosyć dobrym wolumenie, niedawno wyszła na dosyć dobrym wolumenie, czyli mamy, jest generalna tendencja w tradingu, jeżeli cena porusza się w górę i wolumen, zwłaszcza ten kupujących, świece kupujące rosną, to jest to wszystko w porządku. Ważne, żeby właśnie ten wolumen wspierał wzrost ceny, czyli im wyżej cena, tym, tym większe, większy wolumen powinien być zakupowy. I tutaj to tak było. Natrafiliśmy z ceną na ważny poziom horyzontalny, opór. Wcześniej to było wsparcie, teraz jest opór, cena się odbiła w dół. Jeszcze sprzyjało temu rajd bitcoina w górę, więc ta dominacja bitcoina wzrosła, więc ten kapitał odpłynął również z Zcasha i wypadł z tego kanału wzrostowego, który tu budował. Zaczął, już miał właściwie trzy wyższe dołki, trzy wyższe szczyty. No niestety wypadł nam z tego kanału, ale teraz powoli próbuje wrócić. Myślę, że właśnie jeszcze przed nami wzrost na tym Zcashu. Ważne jest, żeby przebił ten poziom zero zero jeden, zero dwa. Myślę, że jak pokonsoliduje trochę pod tym oporem, to jest spora szansa, że dosyć szybko ten poziom zostanie przebity. W parze do dolara zrobił niedawno A T H, więc to też jest dosyć istotna informacja. Myślę, że tutaj można się spodziewać sporych wzrostów. Czy tak będzie? Zobaczymy. Jeżeli ta cena się dynamicznie też na dużym wolumenie odbije kilka razy jeszcze od tego poziomu zero zero jeden zero dwa, myślę, że może wrócić z powrotem do tego kanału spadkowego i spaść jeszcze sporo, sporo. Ale horyzontalnie jeszcze mamy wsparcie w międzyczasie. Tutaj może zrobić też podwójne dno. Ale mamy tutaj wsparcie w okolicach zero zero osiemdziesiąt. No ale myślę, że wiele wskazuje na to, znaczy dużo jeszcze zależy od Bitcoina oczywiście, tak jak wspomniałem. Jeżeli on zacznie robić kolejny rajd w górę, nowy, nowy szczyt powyżej czternastu tysięcy, to większość altów, myślę, że ZCash niestety też w parze do Bitcoina ucierpi, będzie warty mniej Satoshi. W parze do dolara jest szansa, że, że będzie nadrabiał. Ale jeżeli Bitcoin będzie kontynuował korektę, według mnie są na to większe szanse, to ten kapitał i myśl, przejdzie do altcoinów. Myślę, że ZCash może naprawdę być dobrym typem na przytrzymanie na midterm.
Czy tak będzie? Zobaczymy. Czas pokaże. Więc na dzisiaj to wszystko. Bardzo dziękuję za, za oglądanie. Dajcie znać w komentarzach, czy coś byście chcieli zobaczyć w przyszłym odcinku. Przypominam, że ja analizuję do, w parze do Bitcoina. W parze do dolara mamy osobną serię analiz na kanale, więc ja to analizuję do Bitcoina. I dzięki za, za wysłuchanie i pamiętajcie, jeżeli Wam się podoba to, co robimy, dajcie łapkę w górę, piszcie komentarze i powodzenia na rynku. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!